Właśnie stało się coś, czego fani G T A się bali. Rockstar oficjalnie przesunął premierę G T A sześć, ale to nie wszystko. Nowa mapa, para bohaterów, rekordowe zwiastuny i parodia współczesnego świata, która może być najmocniejszą w historii serii. W tym filmie poznasz pięć faktów o G T A sześć, które musisz znać. W tym jeden zupełnie świeży z ostatnich godzin. Zapnij pasy, bo wracamy do Vice City, tylko że zupełnie innego niż kiedyś. Na pierwszy ogień największa bomba. Premiera G T A sześć została oficjalnie przesunięta. Początkowo gra miała trafić do sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale dziś Rockstar ogłosił, że potrzebują więcej czasu. Nowa data to dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Według przecieków twórcy chcą dopracować świat gry, poprawić sztuczną inteligencję i zapewnić najwyższy poziom jakości, jaki seria kiedykolwiek miała. Choć wielu fanów jest zawiedzionych, inni wolą poczekać, by otrzymać coś naprawdę wyjątkowego. W końcu G T A pięć było rozwijane przez dziesięć lat. Oczekiwania wobec szóstki są ogromne. Akcja G T A sześć rozgrywa się w nowym stanie Leonida, który jest parodią Florydy. Głównym miastem będzie Vice City, czyli klasyczne Miami, ale w nowoczesnym, bardziej rozbudowanym wydaniu. Tym razem otrzymamy ogromny, zróżnicowany świat. Nie tylko miasto, ale też przedmieścia, tereny wiejskie, bagna, dżungle i autostrady przecinające cały stan. Rockstar obiecuje, że to największa mapa w historii serii i co ważne, będzie ona żywa, zmienna i pełna wydarzeń reagujących na nasze decyzje. Tym razem nie zagramy jednym bohaterem. W G T A sześć pokierujemy dwójką postaci, Lucią i Jasonem, parą przestępców wzorowaną na Bonnie i Clydzie. Lucia to pierwsza kobieta protagonistka od czasów G T A jeden, a jej historia zapowiada się intensywnie. Ucieczki, planowanie skoków, napięcia z policją i życie na krawędzi. Rockstar mówi, że relacja między bohaterami będzie miała wpływ na przebieg gry. Emocje, konflikty, decyzje. To może być najbardziej filmowa odsłona G T A, jaką widzieliśmy. Pierwszy zwiastun G T A sześć został opublikowany w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i momentalnie rozwalił internet. W ciągu doby zdobył ponad dziewięćdziesiąt trzy miliony wyświetleń, bijąc rekordy, które wcześniej należały do filmów Marvela czy Minecrafta. Oprócz świetnej grafiki, klimatów Vice City i podkładu dźwiękowego Love is a Long Road Toma Petty'ego, trailer ukazał nową jakość w grach. To nie tylko hype, to wydarzenie kulturowe.
Miliony analiz, teorii, breakdownów i ukrytych easter eggów. Każdy kadr zwiastuna miał drugie dno. Jak zawsze w G T A nie zabraknie ostrych komentarzy społecznych. G T A sześć ma być parodią współczesnego świata. TikTok, influencerzy, memy z Florida Manem, teorie spiskowe i bezwzględna pogoń za sławą. Twórcy powiedzieli wprost, gra ma być sarkastycznym lustrem rzeczywistości. Nie zabraknie więc wiralowych wątków, absurdalnych aplikacji, polityki i może nawet sztucznej inteligencji. To będzie brutalna, satyryczna i bardzo aktualna wersja Ameryki. Taka, jaka istnieje w internecie, nie w folderach turystycznych. I to już wszystko, co dziś wiemy o G T A sześć. Nowa data premiery to zawód, ale reszta? Zapowiada się rewolucja. Daj znać w komentarzu, co najbardziej cię zaskoczyło i czy czekasz do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Nie zapomnij o subie i łapce w górę, jeśli chcesz więcej newsów ze świata gier. Do zobaczenia, albo raczej do napadu.